Falcelina w prowincji Pordenone. Wyjątkowe wideo nakręcone przez nieznanego autora w pobliżu bazy wojskowej pochodzi z 2003 roku. Zdjęcia wykonane w pełnym świetle dziennym i bez szumu tła są dostarczone ufologowi Antonio Hiciento. Obiekt o klasycznym kształcie dysku wydaje się eksplorować obszar unoszący się łagodnie na wysokości około 8 metrów, po czym odlatuje z ogromną prędkością około 20 tysięcy km na godzinę. Przed wypuszczeniem nagranie zostało dokładnie sprawdzone przez zespół inżynierów i było autentyczne, przynajmniej z punktu widzenia sabotażu cyfrowego. Został rozpowszechniony przez lokalną telewizję, a później przez studio Aperto. UFO w Pordenone jest niewątpliwie jednym z najciekawszych, jakie kiedykolwiek sfilmowano.